Górale, górale,
Góralska muzyka, całe świat łobędzie, nie ma takiej nika. Całe świat łobędzie, nie ma takiej nika.
Tą góralską nutą chcemy Was pięknie zaprosić na kolejny już Międzynarodowy Festiwal Folkloru Ziem Górskich do Zakopanego, który w tym roku odbywać się będzie w ostatnim tygodniu wakacji od dwudziestego drugiego do trzydziestego sierpnia.
Festiwal wyjątkowy, bo jubileuszowy. Obchodzi już czterdzieste piąte urodziny, a syćko zaczniemy w piątek od koncertu muzyki inspirowanej tradycją na folkową nutę po godzinie dwudziestej w Trebunie Tutki. Goście z nowym programem Zakopane Łodkopane, sięgającym do tych najpiękniejszych korzeni kultury góralskiej i zakopiańskiej. A wcześniej Kuba Bałas-Wilk i Agata Siemaszko. Na początek zespół Jastrun, a jeszcze wcześniej warsztaty i spotkania z tradycjami rodzinnymi.
W tym roku gościć będziemy góroli z różnych stron świata, ze czterech kontynentów, z Europy, Azji, Afryki i Ameryki Północnej. W sumie przed naszą publicznością zaprezentuje się jazd dwadzieścia zespołów z piętnastu krajów, między innymi z Bułgarii, Czech, Chorwacji, Macedonii, Rumunii, Węgier. Swoje tradycje kulturowe i folklor pokażą nam też zespoły z Iraku, z Rosji, z Indonezji i gościem specjalnym będą nasi podhalańscy górole z Kanady.
A w poniedziałek i wtorek, jak co roku, międzynarodowy konkurs kapel, śpiewoków, instrumentalistów, ka swoje oryginalne instrumenty, swoje śpiewki, swoje nuty zagrają górole z różnych stron świata.
W tym roku nasz konkurs przyjmie imię świętej pamięci Władysława Trebuni Tutki. Chcemy, coby ta wybitna postać, wielki artysta i muzykant dalej żył między nami, by patronował naszej młodzieży i co by my dalej mogli się cieszyć jego muzyką i dziełami, które nam ostawił.
Rychtujemy też jubileuszowy koncert, w czasie którego przy muzyce, przy śpiewie, tańcu wspominać będziemy minione lata i te osoby, które tworzyły nasz festiwal. W drugiej części zaśpiewa dla nas Hania Chowaniec-Rybka, a potem będzie wspólne śpiewanie. Serdecznie pytamy na jubileuszowy koncert, który odbędzie się we czwartek o godzinie dwudziestej trzydzieści.
A zaś od poniedziałku Dni Narodowe, spotkania z kuchnią, z tańcem, z nauką tańca, ze wspólnym śpiewaniem przy watrze w wiosce festiwalowej.
Kochani, czeka was i nos dużo atrakcji, niespodzianek. Serdecznie was pytamy, przyjeżdżajcie do Zakopanego, co by z góralami z całego świata przeżyć piękną i ciekawą przygodę.